Dzień dobry Państwu w hodowli Kadachi FCI. Dzisiaj mamy 25 luty 2020, a nasze szczeniaczki z Miotu H skończyły wczoraj 3 tygodnie. <laughs> Jak widać, są już bardzo kontaktowe. A jakie bąbelki pootwierały oczy, już sobie dreptają, reagują na dźwięki. Cześć, hrabia. Tu mamy naszego Harry'ego. Jako jedyny czeka na swój nowy domek. A tu jest nasz kochany Hero. Hermionka Lili. Cześć, o Jezu, ty księżniczko ziewająca, aż mi się chce ziewać. No, aż mi się chce ziewać. W tyle mamy hrabiego. Cześć hrabia, ty klusku największy, ty mój. Po prostu ty klusia jesteś. A tak to się prezentuje. Fajne już wychodzą przebarwienia na noskach. Ale nasza księżniczka zmienia kolor. Wychodzą jej plameczki kremowe. O. Tak więc nasz miot się ślicznie prezentuje. Za chwilę szczeniaczki sobie utną drzemkę. Troszeczkę się pobawiliśmy wcześniej. Halo, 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 halo. Pokaż się tutaj, maluszku kochany. I chodź tutaj do mnie. Chodź, chodź. Pokaż się. A, to jest nasz Harry, który szuka jeszcze swojego kochanego domku. O, tak, żebyś tam mógł sobie ziewać, nie? No, zza plecków wychodzi nam hrabia, a tutaj już Hiro pokaże swoje pierwsze kroczki elegancko. Ty to wiesz, jak się zaprezentować, co? Mysiu, Pysiu, ty wiesz. Tak więc życzymy wszystkim wspaniałego dzionka i pozdrawiamy wszystkich.